Cześć, jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Manchester United pokonało Arsenal trzy do jednego. Bramka Antony'ego w debiucie, Cash z urazem musiał opuścić boisko. Kolejna wygrana P S G, ciekawe miejsce do oglądania meczu. Piąty gol Lewandowskiego w czwartym meczu. Lahoz nie odgwizdał karnego na Lewym. Kolejna strata punktów Bayernu Monachium. Sensacyjnym liderem Bundesligi Freiburg. Kolejny gol Milika dla Juve. Milan lepszy od Interu w derbach Mediolanu. Wysoka porażka Rakowa z Cracovią. Gol i asysta Szymańskiego. Jeżeli doceniasz tak krótkie wstępy jak te, to tylko subskrybuj kanał, no i lećmy z newsami. Miłego oglądania. Na początek tradycyjnie zobaczmy, co ciekawego wydarzyło się na angielskich boiskach. Szósta kolejka Premier League została zainaugurowana derbami Liverpoolu, w których zmierzyły się drużyny The Toffees i The Reds. Spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem, co z pewnością nikogo nie zadowala. Nie obyło się bez kontrowersji. W drugiej połowie Van Dijk w brutalny sposób zaatakował Onanę, za co dostał żółtą kartkę. Niektórzy jednak twierdzą, że to przewinienie kwalifikowało się na czerwoną kartkę. A co wy na ten temat sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. W innym spotkaniu Chelsea nie bez problemów pokonała West Ham United dwa do jednego. W ostatnim sobotnim meczu dość niespodziewanie punkty stracił Manchester City, który zremisował z Aston Villą jeden do jednego. Niestety w dwudziestej szóstej minucie boisko musiał opuścić Matty Cash. Całe szczęście okazało się, że to nic poważnego. Taką informację za pośrednictwem Twittera przekazał selekcjoner reprezentacji Polski Czesław Michniewicz. W niedzielę zostały rozegrane dwa spotkania. W pierwszym Brighton pewnie pokonało Leicester pięć do dwóch. W drugim zmierzyły się ze sobą drużyny Manchesteru United oraz Arsenalu. Kolejny mecz z rzędu na ławce rezerwowych rozpoczął Cristiano Ronaldo. Lepsi okazali się gospodarze, którzy wygrali trzy do jednego. Bramkę w swoim debiucie zdobył Antony, do tego dublet dorzucił Rashford. Kanonierzy pomimo porażki utrzymali pozycję lidera. Czerwone Diabły dzięki czwartej wygranej z rzędu awansowali na piąte miejsce. Ostatnie miejsce w Premier League wciąż zajmuje Leicester City z jednym punktem. Oto komplet sobotnich oraz niedzielnych spotkań Premier League. We Francji została rozegrana szósta kolejka Ligue jeden. W sobotę zostały rozegrane dokładnie trzy spotkania. Najpierw Marsylia pokonała na wyjeździe Auxerre dwa do zera. Następnie Olympique Lyon rozgromił drużynę Angers aż pięć do zera. Wysoką formę potwierdziło Paris Saint-Germain, które pokonało na wyjeździe Nantes trzy do zera. Gospodarze od dwudziestej czwartej minuty musieli grać w osłabieniu po czerwonej kartce Fabio. W niedzielnych spotkaniach Lens zremisowało z Reims jeden do jednego. Wystąpiło dwóch Polaków w podstawowym składzie. Frankowski grał do sześćdziesiątej drugiej minuty, natomiast Poręba do siedemdziesiątej pierwszej. W innym meczu z udziałem Polaka Clermont Foot pokonało Toulouse dwa do zera. Całe spotkanie rozegrał Mateusz Wieteska. W rywalizacji Troyes z Rennes padł remis jeden do jednego. Przy tej okazji chciałbym wam pokazać miejsca premium na stadionie gospodarzy. Musicie przyznać, że robi wrażenie.
W ostatnim niedzielnym spotkaniu A S Monaco pokonało na wyjeździe Niceę jeden do zera. Całe spotkanie na ławce rezerwowych przesiedział Bułka. Oto komplet wyników szóstej kolejki Ligue jeden. Liderem z szesnastoma punktami jest Paris Saint-Germain. Tyle samo punktów ma druga Marsylia. W Hiszpanii swój kolejny wielki dzień miał najlepszy piłkarz na świecie, Robert Lewandowski. Tym razem F C Barcelona zmierzyła się na wyjeździe z drużyną Sewilli. Polak po raz kolejny znalazł się w podstawowym składzie Dumy Katalonii. Barca pewnie pokonała swoich rywali trzy do zera, a jedną z bramek zdobył Lewandowski. Polak wykorzystał bardzo dobre podanie od Koundé, najpierw przyjmując piłkę klatką piersiową, a następnie efektownie ją uderzając. Było to piąte trafienie w czwartym ligowym spotkaniu. Robert mógł zakończyć swój strzelecki dorobek z jeszcze jedną bramką, jednak w tej sytuacji Mateu Lahoz nie odgwizdał jedenastki. Oprócz niepodyktowanego karnego Robert miałby rewelacyjną okazję do strzelenia gola, gdyby tylko Dembele postanowił w tej sytuacji do niego podać. Niestety tak się nie stało. W historii La Ligi tak dobre wejście do nowych rozgrywek mieli tylko Cristiano Ronaldo w dwa tysiące dziewiątym roku oraz Radamel Falcao dwa lata później. Lewandowski bardzo dobrze odnalazł się w Hiszpanii. Spójrzcie na ten filmik, który całkiem niedawno pojawił się w sieci. Na jednej z katalońskich ulic Lewandowski postanowił tańczyć i śpiewać przy piosence Volare. Nagranie stało się hitem internetu.
Volare, oh, cantare, oh.
Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę przy naszym rodaku. Erling Haaland udzielił ostatnio całkiem ciekawej wypowiedzi w kontekście Bayernu Monachium. Norweg w pełni rozumiał przyczyny odejścia Lewego, co przyznał w filmie dokumentalnym Haaland Valge. Jeśli stawiasz się w miejscu Lewandowskiego, nie wiem ile goli strzelił dla tego klubu i ile zdobył tytułów, współczujesz mu. Naprawdę, uważam, że to brak szacunku. Wróćmy do piłkarskich zmagań. W sobotę grały również dwaj inni kandydaci do Mistrzostwa Hiszpanii. Real Madryt pokonał dwa do jednego Betis, natomiast Atletico Madryt zremisowało na wyjeździe z Realem Sociedad. W niedzielę padło bardzo dużo bramek. Villarreal pokonało u siebie Elche cztery do zera. Co ciekawe, drużyna Unaia Emery'ego w tym sezonie La Ligi nie straciła jeszcze bramki. W ostatnim meczu tego dnia Valencia rozgromiła Getafe pięć do jednego. Po czterech kolejkach liderem rozgrywek z kompletem zwycięstw jest Real Madryt. Druga jest F C Barcelona, a trzecie Villarreal. Stawkę z zerem punktów i bilansem bramkowym zero do dziesięciu zamyka Cadiz. Dziś zostanie rozegrane jeszcze jedno spotkanie Realu Valladolid z Almerią. Sprawdźmy, co ciekawego wydarzyło się w ostatnich dniach na niemieckich boiskach. Zaczniemy od drugiej Bundesligi, gdzie nie zatrzymuje się Dawid Kownacki. Polak zdobył kolejną bramkę dla Fortuny Düsseldorf. Niestety jego drużyna przegrała jeden do dwóch z F C Heidenheim. Było to czwarte trafienie Kownasia w tym sezonie. Przejdźmy teraz poziom wyżej. Tam piątą serię spotkań w piątek zainaugurowali Borussia Dortmund oraz Hoffenheim. Lepsi okazali się ci pierwsi, którzy wygrali po bramce Marco Reusa.
Niemiec po raz czterdziesty piąty w karierze otworzył wynik meczu B V B, dzięki czemu wyrównał klubowy rekord należący do Manfreda Burgsmüllera. Po bardzo dobrym początku z tonu zaczyna spuszczać Bayern Monachium. Mistrzowie Niemiec zremisowali na wyjeździe z Unionem Berlin jeden do jednego. W sobotę zwycięstwo nad Bayerem Leverkusen odniósł Freiburg, który wygrał trzy do dwóch. Te trzy punkty pozwoliły im zająć pozycję lidera Bundesligi. W niedzielę rozegrano dwa spotkania. W pierwszym Augsburg przegrał u siebie z Hertą Berlin zero do dwóch. Cały mecz w barwach gospodarzy rozegrali Gikiewicz oraz Gumny. W drugim meczu F S V Mainz pokonało na wyjeździe Borussię Mönchengladbach jeden do zera. Oto komplet wyników piątej kolejki Bundesligi. Spójrzmy na tabelę. Nowym liderem z dwunastoma punktami został Freiburg przed Borussią Dortmund i Bayernem Monachium. Czerwoną latarnią ligi jest Bochum z zerowym dorobkiem punktowym. We Włoszech Arkadiusz Milik pokazuje, że jego transfer do Juventusu nie był przypadkiem. Juventus zmierzył się na wyjeździe z Fiorentiną. Polak znalazł się w podstawowym składzie Starej Damy. Milik odwdzięczył się Allegriemu za zaufanie, zdobywając gola w dziewiątej minucie. Ostatecznie jednak Juve zremisowało jeden do jednego. Największym wydarzeniem piątej kolejki Serie A była z pewnością rywalizacja A C Milanu z Interem Mediolan. Spotkanie stało na bardzo wysokim poziomie, było niezwykle emocjonujące. Górą okazali się Rossoneri, którzy wygrali trzy do dwóch. Bohaterem Milanu został Leao, autor dwóch bramek. Bardzo ważne zwycięstwo odniosło Napoli, które na wyjeździe pokonało Lazio dwa do jednego. Asystę przy pierwszym trafieniu dla klubu z Neapolu zaliczył Zieliński. W niedzielę do gry przystąpiła Spezia, która zremisowała dwa do dwóch z Bolonią. Do rywalizacji przystąpili Drągowski, Kiwior, Reca oraz Skorupski. Wszyscy rozegrali całe spotkanie. Hellas Verona pokonało dwa do jednego Sampdorię. W meczu wzięli udział Paweł Dawidowicz oraz Bartosz Bereszyński. W ostatnim niedzielnym meczu A S Roma została rozgromiona przez Udinese aż zero do czterech. Zalewski pojawił się na boisku w sześćdziesiątej piątej minucie. Oto komplet wyników. Dziś zostaną jeszcze rozegrane trzy spotkania. Zobaczymy, czy Krzysztof Piątek zadebiutuje w Salernitanie w meczu przeciwko Empoli. Tradycyjnie zobaczmy jeszcze, co wydarzyło się w najlepszej lidze na świecie, polskiej Ekstraklasie. Ósmą serię spotkań zainaugurowała rywalizacja Legii Warszawa z Radomiakiem Radom. Spotkanie zakończyło się wygraną gospodarzy jeden do zera po golu Augustyniaka. Ale czy Legia powinna kończyć ten mecz w komplecie? Za ten brutalny faul Jędrzejczyk nie wyleciał z boiska. Dosyć niespodziewanie zakończyła się rywalizacja Cracovii z Rakowem Częstochowa. Wicemistrzowie Polski zostali w Krakowie rozgromieni aż zero do trzech. W niedzielę trzecie zwycięstwo z rzędu odniósł Lech Poznań, który pokonał na własnym stadionie Widzew Łódź dwa do zera. Oto komplet dotychczas rozegranych spotkań ósmej kolejki. Dziś zostaną rozegrane jeszcze dwa spotkania. Piast Gliwice zmierzy się z Miedzią Legnica, natomiast Wisła Płock podejmie drużynę Górnika Zabrze.
Trzeba jeszcze wspomnieć o występie Sebastiana Szymańskiego, który wszystkich oczarował. Jego Feyenoord w dramatycznych okolicznościach pokonał na wyjeździe Go Ahead Eagles cztery do trzech. Polak w drugiej połowie zaliczył asystę oraz strzelił bramkę. To nie była byle jaka bramka, to była bramka Stadiony Świata. Wygląda na to, że Szymański powoli zaczyna być gwiazdą Ligi Holenderskiej. Skoro jesteśmy przy tych rozgrywkach, to trzeba wspomnieć o debiutach Bartosza Białka i Kacpra Kozłowskiego. Polacy znaleźli się w podstawowym składzie Vitesse, które pokonało jeden do zera Groningen. Białek przebywał na boisku do końca, natomiast Kozłowski został zmieniony w osiemdziesiątej pierwszej minucie. Trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że nowy klub znalazł Marcelo. Od końca czerwca Brazylijczyk pozostawał bez klubu. Zastanawiano się, czy aby na pewno obrońca będzie gdziekolwiek kontynuował karierę. Być może zdecyduje się na jej zakończenie. Okazuje się, że Marcelo co prawda zostaje na południu Europy, ale z Hiszpanii przenosi się do Grecji, a dokładniej do Olympiakosu Pireus. trzydziestoczteroletni piłkarz podpisał roczny kontrakt z opcją przedłużenia o kolejne dwanaście miesięcy. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już wkrótce o szóstej rano. Do zobaczenia!